Litwini jesteście w Europie! Litwini jesteście w Europie! Litwini jesteście w Europie!
Może kogoś oświeci, nie? Auć, przepraszam.
Litwini jesteście w Europie! Zebraliśmy się tutaj, żeby zaprotestować przeciwko trwającej od 20 lat dyskryminacji Polaków na Wileńszczyźnie, a konkretnie i szczególnie przeciwko nowemu przejawowi tejże dyskryminacji, uchwale, która ma przyspieszyć destrukcję polskiego szkolnictwa na Wileńszczyźnie.
Ja jeżdżę na Litwę bardzo często, przynajmniej 2 do 3 razy w roku i znam tam samych Polaków na Wileńszczyźnie. Litwinów owszem też, są to sympatyczni ludzie, jednak z tego, co obserwuję, ten nacjonalizm jest bardzo silny i trzeba szanować historię i to, że Polacy mieszkają tam od wielu, wielu lat, całą sytuację z wywózkami na Syberię, których byli ofiarami i to, że państwo pozostawiło ich bez opieki, w zasadzie porzuciło ich. To jest właśnie przykre i my nic nie robimy w tym kierunku, żeby coś zmienić, dlatego to jest okazja do tego, żeby zaprotestować przeciwko temu, co się dzieje w Wilnie.
Wilno Warszawa! Wspólna sprawa! Wilno Warszawa! Wspólna sprawa! Chcielibyśmy na wstępie zapytać, czy w Republice Litewskiej prawo tworzy się po to, by służyło ludziom i chroniło wszystkich obywateli, czy po to, by stało się narzędziem zwalczania kogokolwiek? Otóż uchwała, jaką Sejm Litewski zajmie się lada chwila, która zaciska pętlę na polskim szkolnictwie, jest dowodem na sensowność zadanego pytania. Co więcej, jeśli próbuje wprowadzić się uchwałę dotyczącą szkół, której przeciwni są zarówno nauczyciele, rodzice, jak i uczniowie, uchwałę świadczącą bezsprzecznie o złej woli. Język polski w polskich szkołach! Język polski w polskich szkołach!
Jestem po to, żeby poparć Polaków na Litwie, żeby nie czuli się samotni. I teraz ta ustawa o oświacie jest naprawdę straszna.
Republika Litewska stoi przed wielkim egzaminem. Egzaminem z demokracji, z szacunku dla mniejszości, z szacunku dla drugiego człowieka, dla drugiego obywatela swojego państwa, narodowości polskiej. Przed nami ten egzamin będzie składał się z dwóch części. Na najbliższym posiedzeniu Sejmu Litewskiego Sejm ten ma zająć się ustawą oświatową. Od tej ustawy będzie zależała przyszłość polskiej oświaty. Jeżeli ta ustawa w tym kształcie zostanie przyjęta, około 50% szkół polskich, w tym wiele szkół na wsi, na prowincji, zostanie zamkniętych. Drugi egzamin to wybory samorządowe. Już wiemy, że po raz pierwszy od wielu wyborów przedstawiciel akcji wyborczej Akcji Wyborczej Polaków na Litwie nie został przewodniczącym żadnej z 50 komisji rejonowych, chociaż przedstawiciele polscy są bardzo mocno usadowieni w samorządzie Wileńszczyzny. To bardzo niepokojący znak.
Polskie dzieci w polskich szkołach! Polskie dzieci w polskich szkołach! Polskie dzieci w polskich szkołach!
Rząd miał świadomość, że Polacy, zwykli obywatele, domagają się tego, aby skuteczniej zadbał o naszych rodaków, którzy mieszkają na Wileńszczyźnie. Chcemy także, aby litewskie władze miały świadomość, że my, Polacy mieszkający tu w Polsce, często swoimi korzeniami sięgający właśnie na wschód, na Wileńszczyznę, o naszych braciach, o naszych rodzinach, o naszych przyjacielach nie zapomnieliśmy i nie zapomnimy.
Jakieś święto narodowe, pani Grybauskaitė przyjeżdża do nas, pokazuje się z prezydentem, a w tym samym czasie w parlamencie litewskim przepuszcza się ustawy, które dyskryminują Polaków tam. Ten temat po prostu narasta i Litwini widzą, że nie jesteśmy konsekwentni, w związku z czym pozwalają sobie na dużo więcej.
Język polski w polskich szkołach!
Jestem z Podkarpacia, nie zdawałem sobie sprawy z rozmiaru tej dyskryminacji. Jednak kiedy przyjechałem tutaj, poznałem osoby z Wilna, Polaków, którzy tutaj przyjechali, którzy opowiedzieli o tym, jak wygląda tam sprawa. Zdałem sobie sprawę z tego, że jednak trzeba tutaj się stawiać, trzeba tutaj protestować.
Czy mogą zmienić, to trudno powiedzieć, natomiast na pewno są jak najbardziej słusznym przejawem takiej obywatelskiej odpowiedzialności i my chcemy to wspierać. Jak najbardziej można przyjąć, że kropla drąży skałę i może wiele takich niewielkich pikiet przerodzi się w jakąś tam falę, która jednak da władzom litewskim coś do myślenia, na pewno wpłynie na opinię międzynarodową. Mamy taką nadzieję. No.
Że wy tam, a my tu. Przecież wy jesteście częścią naszego narodu. My was kochamy, my cierpimy razem z wami. I dlatego przychodzimy tu i nas nie odstraszy żaden mróz, ani żadne nieprzyjemności, które mogą dotknąć, zwłaszcza tych młodych, którzy tu przychodzą z potrzeby serca. Bo dla nas Polska jest jedna. Ona jest wszędzie tam, gdzie biją polskie serca. A w Wilnie, moim rodzinnym Wilnie, biją tylko polskie serca dla nas. I dlatego naszym obowiązkiem jest tu przychodzić i bić się o sprawy Polaków.
Wilno, Gdańsk, Warszawa! Wspólna sprawa! Język polski w polskich szkołach! Polska ziemia dla Polaków!
Tak. Dobra, już przyjdę, nie? Prosimy bardzo przekazać na czacie. Dobranoc. Dobranoc.
Dla Polaków!